Ja mam się przywitać? Czy ty chcesz zacząć i mnie przedstawić?
No nie, no razem możemy.
Cześć, witajcie, ja jestem Bzdurny Karton i dzisiaj jestem razem z Zizi Games w tym wypadku.
ZiziGames, nie wasz.
Tak?
No fajnie.
Tak po swojemu, jakbym prowadził łapacza troli.
<laughs> Pierwszy odcinek w ogóle z Karolem, mam nadzieję, że będzie fajnie. Karol będzie tutaj z tą myszką.
Będę operować tym wszystkim.
<laughs> A ja taka jestem jakaś chora i tak boję się, żebym była słaba, więc Karol mi pomaga.
No co ty?
<laughs>
<laughs> Zaczynamy, wchodzimy do naszej rodzinki simowej, a raczej z rodzinki Zuzi, które mam tu kliknąć?
No. No, putaski i to, graj.
Pultaski. Gramy. Ja trochę grałem w Simsy u znajomego wcześniej, więc coś tam umiem, ale nie pultajcie się. O, pultajcie, pultaski, pasuje akurat. Nie pultajcie się, jak trochę nie będę ogarniać, ale się jak najbardziej postaram.
Ja popatrzę i pomogę. To jest w ogóle świąteczny odcinek, my postaramy się pokazać... O, ale głośno. <laughs>
Ej, ściszyć trochę.
To znaczy, dobra, tylko ta muzyka będzie głośna.
<laughs> Wow, naprawdę.
<laughs> Karol, ja to przeżywam w każdym odcinku to przeżywam.
Dobrze, ej, a co? Co robimy? To teraz tak. Aha, oni mają... Dobra, oni sobie tam coś będą robić, a my w tym czasie szybko...
No, coś. Opiekować się dzieckiem.
Szybko, no faktycznie, coś ważnego to jest, dobra. Znaczy naprawdę to jest ważne, no jejku, dzieci małe.
No.
Dobrze, to teraz tak. Wiem, że coś takiego jest jak dekoracje i ojejku, chyba nie ma tych <laughs> rzeczy.
<laughs> Zaflirtuj obiekty?
A no właśnie...
Filtruj. Nie. <laughs> Ojej.
O, dokupione? To chyba będzie się liczyło jako dokupione, nie?
Ale patrz. Ale to wszystko już jest w zasadzie.
O, dobra, jest.
Nie ma co się osikiwać.
Znalezione. Dobra, gdzie byś chciała choinkę? Czy mam wybrać jakieś miejsce?
Jezu, Meruś. Ja wiem gdzie.
Merci straszy.
Tutaj chcę choinkę. Tutaj.
Tutaj na dworze?
No.
A, no dobra.
Nie, to kilka choinek. Tu i w środku.
Ale tak? Chyba tak lepiej, nie?
No, no, bez różnicy. I w środku choinkę.
Dobra.
Kolory choinek są?
Nie, chyba. A nie, coś jest.
Są! Ja...
Takie, widzisz?
Tak.
Takie coś?
To!
Tak?
Tak.
Taka złota i jeszcze taka srebrna.
Taka niebieska! W środku nie...
Dobra. I teraz gdzie byś ją chciała?
<laughs> Się naprawdę jaram.
Tak na środku?
Tu! Tak!
A obrócić ją jakoś? Czy jak się obracało?
Nie! Ale ładna jest w ogóle, naprawdę śliczna jest.
A czym się obraca? Bo nawet nie pamiętam.
No, może tutaj na przykład.
Aha, dobrze.
Ale też tak po prostu tak przekręcasz.
Ej, to może jeszcze ozdobimy jakoś ten. Tylko tak, ty masz takie szyby, to tak, nie wiem.
No jasne. Nie, te drzwi było fajnie.
Tak, ale to jest po tamtej stronie.
Ej. No zrób tak, żeby można było dobrze potem.
Czekaj, jak tym się obraca?
Czekaj, mam te. <laughs> Ja duszę tak.
Mhm.
Widzisz, tutaj przytrzymuję i tak kręcę.
Aha, dziękuję bardzo. <laughs> Kółkiem, rozumiem. A to nawet wygodnie.
Wiem, ale to ciężko się obraca, naprawdę.
Ej, ale po tej stronie jakby robi. A nie.
No. <laughs> Weź trzymaj, trzymaj i tak...
<laughs> Naprawdę niesamowite, dobra.
O, tak robię. Ale to faktycznie się ciężko obsługuje.
Dobrze.
Drugi gameplay chyba wiemy, kto będzie sterował.
Ej, jeszcze się nauczę.
<laughs> Nie, nie, ładnie.
A może ej, może są jakieś takie, że się stawia? Nie, nie ma, nie?
No, a ten bałwan wielki musi być na zewnątrz przecież. Wszędzie je.
Może tak tutaj bałwan i...
Tak, wszędzie.
A tam to tak... Gdzie są? Aha, tu.
Nie, no to jeszcze jeden
Aha, są różne. Ten jest ładny.
inny kolor, bo... O!
A gdzie je poustawiać?
Ja bym tam przed garnkiem. Ale w sumie gdzie chcesz. Żeby było trochę świątecznie.
Przed gankiem?
<laughs>
Może tu?
No, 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 no. No na ganku.
Tu tak ten.
Chodziło na ganku.
Aha.
A jeszcze tak sobie myślę, nie? Że już w sumie jest po Wigilii i po świętach w zasadzie, ale my taki zrobiliśmy świąteczny...
Mhm. No.
Nie, Karol?
No, jest świąteczne, no nadal są trochę święta. Jest wolne, to święta.
Zima.
Dobrze. Co by tu jeszcze ozdobić? W domu coś... A w ogóle można to na drzwi? Chyba nie będzie można tak fajnie, nie? No jakby na drzwiach.
No wiesz, ja mam w ogóle takie wysokie ściany.
A nie, to nie to.
No ale spróbuj, spróbuj. Ale tutaj, no to tutaj te wieńce.
Może tu?
No, zawsze coś.
Tu ładnie tak.
Nad kominkiem, <laughs> nad kominkiem by to fajnie wyglądało.
Gdzie masz kominek? Masz kominek?
Ej, a dlaczego wszystko wylało tam? To jest w ogóle taki syf u mnie w chacie.
Ja nie wiem, chyba ktoś... <laughs> A nie, tutaj no mogło się wylać. A tutaj to chyba Franklin się zasikał?
O Jezu.
Czy ktoś?
Może Amanda w porodzie.
Kogoś tam cisnęłaś, <laughs> pamiętam, że nie pozwalałaś się wysikać.
Jezu.
A... <laughs> Ej, może ten...
Znaczy...
Może ustawić jakieś ten, takie świece?
No, na kominek. Czy Karol w ogóle ogląda bardzo moje gameplaye? On tam jest w ogóle moim takim fanem. W sensie...
Może tu i tu.
No, no, no.
Nie wiem.
A i tak w ogóle ja bym zostawiła je na zawsze. Ładne są.
No okej. Może...
Bo wiesz, że te później świąteczne ozdoby trzeba zdjąć. Ej.
No rozumiem. Może nad drzwiami idzie.
O!
Ło, może tak nad każdymi drzwiami poustawiam?
Jezu, chce ci się?
No nad kilkoma.
Z tym sterowaniem? No nie, no wal, wal.
Ej, co? Tak źle mi idzie?
Tu nie idzie. No nie idzie, bo jest, widzisz, mój dom jest dosyć...
Aha, dobra, dobra.
To jest nowoczesny dom.
No tak. Tu nie można. A jemu to tak...
Dobra, olać.
A dobra, on ma i tak zielono, nie będzie u niego widać, tak.
Olać i tak te ozdoby trzeba zdejmować później.
Ale ej, co tu jest tak? Jakoś nie ma tak dużo, nie?
<laughs> Ej, moje do świąt.
Ozdoby... Serpent...
Święta. Weź to w ogóle, to zaraz zdejmować trzeba. Nastawienie, magia świąt.
<laughs> Tak.
Ej.
A, damy tam.
To nawet pasuje na...
Ale jakoś tak nie ma tak dużo chyba, nie?
Nie ma takiej świątecznej...
Czy ja tak nie widzę tego? Dobrze.
A zobacz, a co to są te kulki takie? To.
To?
No.
To są balony. Tylko może jakiś inny...
Aha, Jezu, jakie wieśniackie balony w sumie.
No dobra, dziwnie wyglądają.
To nie są świąteczne, ale pokaż jak to...
No bo to jest sylwestrowe, wiesz?
Gdzie to w ogóle takie?
Bardziej takie też.
Aha, takie, a Sylwester...
Chyba. A może coś takiego jak...
Święta? Co ty? Ej! A wszystko święta coś?
A gdzie jest wszystko święta?
Audio? Ej! No nie ma, nie ma.
O co chodzi z audio?
A jakiś jest taki głośnik.
Głośnik ci... Aha, i ma takie te, widzisz?
Śnieżynki, ale piękne.
Śnieżynki na sobie. Ty masz gdzieś głośniki jakieś? Na dole powinno coś być, nie?
No, nie, to chyba będzie jakoś tak działało.
Czy... Aha.
Weź tam podłącz, no. Ładne.
Ale tak, bo patrz, bo żeby było symetrycznie, to musiał przesunąć ci.
No, no, no. Dobra, dobra.
Mogę przesunąć?
No i jeszcze jednego dodaj, no będzie okej.
Dobra.
A co jeszcze? Bo tam w sumie... No, no.
Już, już.
A!
Jest?
Nie.
No to jeszcze raz.
No święta. <laughs> To jakieś ozdoby ścian, no to wiadomo.
A może po prostu wszystko. O. I to jest związane z ten...
A, to jest wszystko? Ojejku, jak malutko.
Czekaj, jeszcze jakiś obraz.
Nie postarali się.
To jest obraz?
No.
To jest obraz? Czy...
I to jest niby na święta obraz? Taki plakat bardziej.
No... To do kogo pokoju to dać?
Pff, możesz byle gdzie. Tylko żeby pokazać. To znaczy... Później postaramy się ten...
Może gdzieś na korytarzu... A nie, ty masz tyle... O, tu wcisnę. Tego nie będzie widać tu, ale...
No nie, no nie, może być.
A czekaj, bo są chyba... Chyba, że to tylko ramka się będzie zmieniać.
To znaczy powiem ci, że spróbujemy zrobić pierniczki albo coś takiego, nie?
Tylko ramka się tutaj zmienia. Mhm, ale nie wiem, czy jest coś takiego. Ej, tutaj takie śnieżynki.
Mhm.
Takie...
Uuu, a to tak pięknie wygląda. Tam nie można.
No, może jak przesunę lampę?
No, nie, to chyba ozdobę musisz.
Ozdoba. To zostanie... No to przesuniemy ją, bo...
No.
Chociaż nie, bo te śnieżynki by tu bardzo pasowały.
O, chyba, nie, weź na dół trochę. O, no to ojej.
To mogę wszystko...
Dobra. <laughs>
<laughs> Jak się bawić, to się bawić!
Karol Głupek.
Coś tam i okno wstawić.
Mm.
No tak mi się głupio skojarzyło.
<laughs>
Dobrze. Nie mogę tego przesunąć jakoś?
Nie no, możesz.
Chcę to dezaktywować. Co zrobić? Dziękuję.
Jezu, jakie to jest śmieszne.
O, to chciałem zrobić.
To ja myślałam, że nie umiem grać. Czy nie, Karol umie grać, tylko, no wiecie.
<clears throat> Nie umiem, nie grałem dużo. Coś jeszcze pododawać?
Nie, no to tylko są to, no to pokazaliśmy, jakie są te ozdoby i powiem wam, że mam takie zdanie średnie.
No dobra. To...
Bo mało, bo mało. Teraz weź...
No ale mogli nie robić nic. Dobrze, że chociaż coś jest.
No, no to wiadomo.
Dobra, niech oni sobie już coś robią, bo... Ej.
Nie, wiesz co? O Jezu, zacięło się? A to może znowu...
Nie wiem.
Jezu, boję się, że znowu się będzie zacinało. Tak pamiętasz tą schizę zacinania?
Jak na razie jest dobrze. Pamiętam. Dobra, on ma się zajmować dzieckiem, dobrze, a Amanda jako matka, oho!
Ubierz!
A nie, ona musi spać, to dobrze.
Nie, sprawdź rzeczy.
Kogo wysłać do ubrania się? Kto ma
Ej, zacina się.
No.
Co teraz?
Nie wiem, na razie gramy. Albo nie. Co, resetujemy komputer?
Nie. Czekajcie, musimy zresetować kompa. Kurde. Bo próbujemy dalej, dalej, dalej.
Próbujemy nagrywać dalej, zobaczymy, jak to będzie. Miejmy dobre myśli.
Dobra, play. Puść.
Play. I teraz tak, ty śpisz, ojejku, energia to jest straszna, więc...
Ja już jestem osikana, bo jak się mnie zacina... Uff, nie resetowaliśmy.
O, Arnold może jak najbardziej... O, dobra, on czyta, tak?
Nie, weź dać naduś na szafę i ten.
Dobra, Arnoldzie, gdzie jest szafa jakaś?
To. Albo u niego w sypialni. Dobra, zmień strój, nieważne.
Zaplanuj stroje, tak?
No. No chyba. W sumie
I ubierzemy ładnie ich wszystkich w takie cudowne sweterki świąteczne. Zobaczymy, jak będą wyglądać.
No, no. He, ale każdy, żeby miał ten sweterek, nie?
A on idzie?
Weź ściany zniszcz najlepiej.
A, tym?
No. Albo takie...
Ale nie, takie te są najlepsze, nie?
No, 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 no.
Też właśnie lubię.
On idzie. Ej, kran się rozwalił, wszystko się rozwaliło.
Gdzie jest Arnold?
Przyspieszaj najlepiej, wiesz? Ja często...
Dobra, ale Arnolda potem wyślemy, żeby naprawiał, nie? Bo ja wiem, że ty chcesz mu zrobić majsterkowanie, więc on naprawi te krany, więc fajnie akurat się złożyło.
No, bo będzie mu...
Nawet, że się popsuły. Dobrze.
No, no, no. Bo to też jest tak, że on chce do tej jaskini wejść.
Dobrze.
Za głośno.
No wiem, wiem, ale wiem w ogóle o jaką jaskinię ci chodzi. Na tej pustyni takiej, nie?
No.
Dobrze, a gdzie są jakieś... O, swetrek.
Nie wiem, tu.
Może jemu takie...
O, no.
Ej, no on taki pultasek, to ten bałwan jest idealny.
Ale, no, no.
A w ogóle są różne jakieś te? Przycinki.
O, <laughs> zajebiście.
Aha.
Przepraszam. Nie, no nie wiem co teraz.
A jemu ten jest najlepiej. Komuś innemu tam zmienimy kolory.
No.
Dobra, a coś jeszcze mu zmieniasz? Czy tylko tak sweter mu zmienić?
Patrz, jak te dzieci śmiesznie wyglądają. Takie... Tak.
No. Jemu tylko...
Wnuczka tam jest? A.
Nie wiem. No, bo to jest jego wnuczka, nie?
Tak wiesz. A ten, a Ken kim jest? A. Nie ma.
No, na pewno...
Nie ma. Jest...
Aha.
Ej, ubierzmy go w taki sweterek. To będzie takie...
I te spodnie zostawić?
No.
<laughs>
O, idealnie. Okulary przeciwsłoneczne, sweterek.
A i może tak, tak <laughs> bardzo czerwono. Tak, czy nie?
No, no.
Dobrze. Tylko swetry wszystkim dodamy, czy jak?
Ona ma zarąbistą koszulkę. <laughs>
<laughs> No twoją.
No. No ale to chyba jest bardzo mało tych rzeczy.
Mogła ubrać chleb.
<laughs>
<laughs> Dobrze.
Nie, no nie wiem.
Ej, gdzie są swetry?
Do góry weź całkiem. Całkiem pierwsze to jest. Się...
O, nieprawda.
Aha.
Kłamczysz.
Nie.
Przepraszam, ja tego nie chciałem zrobić!
Weź w sensie do góry ogólnie tu pojedź, no, no. I tu powinno coś być. O, patrz.
A, dobrze.
Ale nie tylko, jeszcze na dole też jest coś.
No! Kolor.
Taki kolor?
Jej by pasowało coś bardziej. A ten pierwszy sweter i taki czerwony? Albo coś takiego jest? Nie! Jeszcze ten pierwszy z królikami.
Jej to różowe, nie?
No! Ło! Idealny dla niej.
I nie, nawet nie patrzę innych, bo ten jest zarąbisty dla niej.
Ma, Merida.
Dobra.
O, jaka fajna.
Jak cukierkowo się ubrała.
Fajny, nie?
To może, bo ona ma chyba tutaj różne stroje, nie? Ona już ma.
Dobra, to ona już ma.
W ogóle to... Ten sweter ma taką tą? Taki jakby golf? Wygląda, jakby miała obrążę, nie?
No, no. Taki, no, naszyjnik taki ohydny.
A i on fajnie będzie mu jakiś sweter dać.
Wiem, ale w ogóle on by fajnie wyglądał to cały czas w takim sweterku, wiesz?
Ej, tak... Nie przycinaj.
Ja pierdzielę, ale o co chodzi?
Może ten, bo tak zielony, nie ma bardziej zielonego.
Dobrze, że ty jesteś.
A tak jemu pasuje ten zielony, nie? Tak.
No, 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 no.
A w ogóle mogę mu zmienić te spodnie?
Czy ty masz jakiś problem tych spodni?
No bo to nie jest takie ogrodnictwo, tylko takie właśnie niemiłe, że polujesz na zwierzęta. Militarne takie.
No tak nie pomyślałam o tym, to zmień.
Dobrze. Ale może mieć takie shorty, tylko może nie takie łaty.
Ja walę jak zacina.
Damy radę, Zuza.
Jeden na pewno nagramy, ale ja już, ja jak widzę zacinanie.
Już te lepsze. No ale w ogóle on jest, on naprawdę niesamowicie jest ubrany.
<laughs>
No ale zostawmy już go takiego.
Ty buty.
Taki styl życia.
Boże Chryste, nie wierzę.
Chcesz jeszcze raz zresetować, czy coś?
<laughs> Powiedziałam, że nie resetowaliśmy.
Aha. No ale zresetować ten grę, jakby program, że wyłączyć i włączyć nagrywanie.
No, to zaraz tak zrobimy. Dobra, połowa odcinka może się nam zacinać. I tak ubieramy i patrzymy ozdoby, więc...
Ja bym go ubrał w to zielone. No może dlatego, że ja lubię zielony <laughs> i...
Ale ładnie.
Ale no zielony bardzo pasuje do takich rudych osób i...
Mhm. No, no, no.
No dobrze, to chyba wszyscy, nie?
Dobra, weź zatwierdź i chyba resetujemy, nie?
Dobrze.
Czy co robimy?
To teraz wy w ogóle nie odczujecie. Resetujemy.
No. Okej, nasze nagrywanie jest bardzo trudne i pełne jakichś w ogóle porażek.
Próbujemy dalej.
Karol coś tam zmienił w ustawieniach, ja się nie znam.
Zobaczymy. Dobrze, teraz tak. Oni śpią, a ty, ojciec. Dobra, on też potrzebuje spać w sumie. To go nie będę ten.
No wszyscy potrzebują, ale Karol, tak nie można patrzeć.
Dzieci śpią!
Ja ich męczę. Ja w ogóle nie pozwalam im robić to, co...
Ale możemy Arnoldem coś zrobić. Arnold, czemu ty masz nieodpowiednie ubranie?
Ej! Ej, nie jest przebrany.
<laughs> Zrobiłem tak jak ty. <laughs> Tak, Arnold, czuć.
O! Zacina się.
A, fajnie. No dobrze. Arnoldzie, gdzie ty... To jest szafa?
Nie, to tak nie musisz robić. Wystarczy, że na niego nadusisz i że zmień strój.
Aha, dobrze.
Tylko że...
Dobra, Zuzka, co robimy? Może jednak...
Włączyłam nagrywanie. <laughs> Jezu. A, no dobra.
Gramy dalej.
Nie wiem, czy teraz będzie dobrze, czy nie.
Dobrze, to tak. Co bym chciał... Czemu nie mogę strzałkami ruszać?
Jezu! Co się stało teraz? A nie. Aha!
Dobra.
Jakimi strzałkami?
A wcześniej tym WASD ruszałem.
Aha.
No to będę tymi. Nieważne. Ej, przyspieszenie się w ogóle się włączyło.
Ale tak w ogóle jakieś śmieszne, jakie fajne, że oni tak...
Co on ma w ogóle ubrane?
Strój taki, to jest jego...
Ty mu taki czepek zrobiłaś?
Tak,
Nawet nie wiedziałem. Dobrze, oni niech sobie rozmawiają. Co?
Ściszamy trochę.
Nie, po prostu odlecę. <laughs>
Bo jest tak głośno, że aż...
Dobrze, co byśmy chcieli zrobić, Zuzia?
Ej, ona wygląda, jakby nie miała gaci.
Zastanówmy się. Naprawdę? Amanda?
No, zobacz, jak tak siedzi.
No, ale ma.
<laughs> Bo takie te jej nogi, coś się...
Jedy! Ona ma tak w tym, nie?
<laughs>
<laughs> W ogóle ty chcesz jakieś fotki robić? Możesz tutaj robić zdjęcia, nie?
Nie, nie rób. Będę screeny robiła. I tak zrobię takie...
Dobrze, ale teraz tak. Co byśmy chcieli zrobić?
Czemu jest ciemno, Karol?
Gdzie jest ciemno? Bo jest noc.
No nagle się stało... Nagle się stała ta noc. Jeszcze jak przed zapisywaniem było? A nie wiem.
Dobrze, teraz... Ale chyba już tak nie przycina, nie?
No zobaczymy, jak będzie. Bo to przycina są, jak jest na play, nie? Na trybie. Ej, weź, zobacz, czy pierniki, jakieś jedzenie ogólnie można zrobić.
Okej. Dobra, to Arnoldem można piec, nie?
Mhm. Na dół.
Arnoldem piec.
<laughs>
Dobrze, to tak. Na piekarnik to się klika?
Mhm. Ej, czemu nie ma lodówki?
Czy na lodówkę? Nie wiem.
Ja ją usunęłam?
No on... <laughs> Arnold tak naprawił lodówkę, że ją sprzedał.
<laughs> O Boże.
Dobra, damy im tutaj lodówkę.
<laughs>
Ta była.
Ta, była taka ładna.
Ta czarna, nie?
Ojej.
Bo nie może tu być lodówka nagle.
No co do choiny?
Aha, dobra, wiem. Bo jakoś jak mogę to zdezaktywować? Ja nigdy nie wiem.
Delete. Lepiej. Co zrobiłam?
Nie wiem.
Dobra, nie wiem, co to było, to w ogóle weź <laughs> naduś na to. Ja tylko duszę, ty przecież delete. Aha, no dobra, nie, dobra, nie. Niech to będzie. O, sprzątaczka posprząta.
Poza tym pokażę ci taką fajną rzecz, Zuza. Można odzyskać części i później można na przykład ulepszyć kibel, żeby rzadziej psuł, czy jakaś lepsza spłuczka, jak właśnie odzyskujesz te części po naprawianiu.
Ja wolę to kibel sprzedać.
No okej.
Nie, no właśnie chodzi o to, że Arnold musi mieć majsterkowanie 10, bo chce do tej krainy wejść.
Arnold, gdzie ty jesteś?
Polany.
A później weź gotuj i...
Nie ma nic na stówę.
Ja wątpię, żeby coś było.
Ciasto truskawkowe nie widziałam wcześniej. Czarno-białe ciastka. To może jest taki tam...
Dobra, to zrobimy. I tak kliknąłem i w ogóle w jakiej ilości on to zrobi?
Nie wiem. A weź jeszcze tam inne były chyba ciastka, wiesz?
Sprawdzimy.
Takie, widzisz te gwiazdeczki przy tym? To... Nie, to jest chyba, że nie wiem sama.
Nie wiem co to. Ale wiesz co można zrobić?
No.
Bo jak on zwiększa poziom, albo na przykład właśnie chyba jak zwiększa poziom gotowania, to się nie pojawiają nowe przepisy, ale po prostu jak on może czytać książki kulinarne i ty masz telewizor, on może oglądać programy kucharskie.
No to wiem, to wszystko wiem, Karol.
Ale wiesz, Zuza, to nie jest tak, że on się po prostu uczy gotować. On po prostu będzie miał nowe przepisy do robienia, więc to można zrobić, możemy to zrobić. To będzie fajne.
No, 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 no.
Inne rzeczy będzie mógł gotować. Co ty chcesz w Franklinie? Aha, śmieci.
Ej, w ogóle to jest śmieszne, że to jest Wigilia niby, a tam oni w kąpielówkach.
No.
Pokaż te ciastka.
Dobra.
Wiesz, co jeszcze fajnie można robić? To nie! To są hamburgery.
A.
To są takie świąteczne.
No, są całkiem.
Fajne, świąteczne ciastka.
Tu jakby nawet takie serduszko wyszło.
<laughs>
Że tu lukier i z tej, co nie jest lukrowane, to jest serduszkowe.
No, no, no. A wiesz, co też fajnie się robi? Naprawy dusisz na człowieka tutaj na przykład. Weź też Amandę naprawy na duś.
Mhm. Aha. Jeny, ale ją przyłapaliśmy teraz.
A. A.
O, ubrała się.
<laughs> Ej. Zobacz dzieci, Karol.
Dobra, no bo one ten.
Na duś też możesz prawem na nie. Ale wiesz, tam, mnie tak szybko się przez...
Ej.
Ej, i wiesz co, wiesz, ja tam nie wiem, oglądałeś pewnie, ale nie ma opiekunki, nie?
No wiem, widziałem. Rób głupie miny, o, to takie będzie fajne.
Ja nie wiem, co ja...
I tak na zmianę. Może nakarm, nie wiem czy potrzebują, ale niech nakarmi.
Właśnie nie wiem.
No właśnie, bo nie można kliknąć na dziecko i nie można zobaczyć, czy jest głodne, no ale...
No, no bo no tak jak w prawdziwym życiu, nie wiadomo o co chodzi.
No w sumie tak.
Ale tylko to jest wkurzające, że ten... Że te dzieci zaraz będą i tak dorosłe, że te dzieci zaraz do szkoły pójdą, że te dzieci to już jest koniec dzieciństwa dzieci.
Wiem. Ojejku.
Ej, może zrobimy pokój.
Ej.
Patrz, jak ten ogródek się rozrósł.
Teraz mogę WASD. No dobra, ja wolę tym, bo tu są większe klawisze i mi łatwiej. Ogród? Ten... To ona zrobiła taki głos?
<laughs> Chyba tak.
Brzmiał jak męski, nie?
Tak dla dziecka zrobiła, myślała, że to by było...
Ja chcę tu powtórkę. W zwolnionym tempie.
To było takie. Ej, ale to naprawdę ona tak zrobiła... Nie wiem, to miało być chyba miłe. Nie? O.
O dziudziu. Dobra, Amanda sobie karmi piersią. Aha, ale zawsze za chwilę skończy, więc...
To karmienie piersią to w ogóle jest duszenie dziecka w cycka.
Proszę. Gawosz i gawosz. I co tu jest?
Nie gawosz, Karol, bo...
<laughs> Nie wyszedł suchar. <laughs> Przykro.
Najpierw karmi.
Przytul. Co? Co ty chciałaś?
Najpierw karmi.
No, dobra, tam ma tym kilka tych rzeczy.
Dobra.
Fajnie. Krokiet śpi. Krokiecie, czy ty wiesz, że jest noc?
Weź na Amandę. Prawym.
Co?
Będzie gaworzenie teraz?
No.
Nie, teraz Gilgę chyba. No to głos jest niesamowity.
Ale ty chyba jej dałaś taki mocny, chociaż nie wiem.
No dobra, mów co z krokietem, że Anabel mogłaby wyjść, nie?
Tak, Anabel, Krokiet, ty śpisz, a jest noc, mógłbyś prosić tam do grobu. Co to za dźwięk taki?
Kran rozwalony. I fontanna.
Nie, to.
A, to i to.
Ale głośno. Dobrze, a Arnold, ty chyba sobie robisz jaja. <laughs> Ty nie śpi, tylko naprawiaj.
<laughs>
Nie masz aż tak tragicznego snu. A jak naprawisz, to będzie nagroda, będziesz mógł się nawet wykąpać.
Nie śpimy, pracujemy. <laughs> Ej, i zobacz, wiem, Franklinem zobaczy te jedzenia.
Dobrze.
Chodziło mi o, kurde, jestem głupia, ogrodnictwo. Tam na balkonie ma te jakieś tam...
W ogóle Franklin, Friciarsko, widzę.
<laughs>
<laughs> Dobra, tak, co, że tutaj ta... Już patrzę. Już spokojnie. W ogóle to drzewo tak wyrosło? Nie, to... Aha, to tutaj, to.
Nie, to jedno to nie jest moje, daj spokój.
A to, co to jest? Jabłoń. Aha, tu nie można.
Kurde, ryczą chyba.
Ale ona jest. Oho. Dobrze, to była na razie tylko jedna przycinka.
Śmierdzi! To wiemy, co zrobić.
Gdzie jest przewiń?
Zmień brudną pieluchę.
Nie widzę!
Pieluszkę. Po prawej, no. No, już poszła spać. No, i jest jak dryczy.
Już biorę. Też takie.
Ale już mnie to wkurzasz jak na w życiu prywatnym. Kama... Co?
Jakie urodziny?
Ojej.
A nie masz pokoju.
No ja nie wiem, znaczy nie ma, dopiero jutro pewnie jakoś, wiesz?
Aha, nie mogę kliknąć. Nie płacz. A zmieniaj mu jej tą pieluszkę.
No nie wiem czemu tak oni mają gdzieś te dzieci.
Dobra, o, Ken. Ken is...
No ale... O, obijaj.
No, a może zmień pieluszkę.
Jezu, jakie idioty. <laughs>
A chyba nie można nic tu zrobić z tymi.
No a coś chyba nie może znowu zrobić z nią.
No co jest?
Też taki jest taki błąd, wiesz o co chodzi, patrz. No, wkurzanie, jak głośno ryczy to dziecko. No ale nie mam pojęcia o co chodzi, naprawdę.
Dobra, jest nadzieja.
Ja walę.
No, przewija. Tak?
No nie, nie.
Tak. Zobacz, nie śmierdzi.
Aha.
Nie ma.
Jezu, jak się wkurzyłam. Jezu, Bek!
<laughs> Widziałaś to?
Przyszedł Bek, no koniec.
Dobrze, proszę panie Franklinie, czy ty możesz coś zrobić, bo...
<gasps>
Po tak dobrej pielęgnacji O, dobrze. I co może zrobić, co?
O! Ewoluuj.
Pojawi się... Ha, poprawi się jej jakość, tak?
Zawsze coś.
Dobrze.
Ewoluuj.
Ewoluuj. Jak można wszystkie, to wszystkie.
O, tu, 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 tu. O, wow, jakie miłe.
Jak w Pokemonach.
<laughs>
Taka magia leci.
Ciężka praca, jaką wykonał.
Zuzia, czy my wiemy, ile mamy jeszcze nagrać?
No jasne. Jeszcze z 5-6 minut.
Nie chcę tego.
Niesamowity vlog. Nie wiemy z Karolem, czy teraz nagrać drugiego, bo nie chcemy was zacinać. <laughs> A wiesz, gdzie on jeszcze ma ten roślinki?
No.
Na swoim balkonie od pokoju.
Dobrze. Pamiętam.
On tam chyba w ogóle...
Ło, wyrosło coś.
Tylko że <gasps>
Nie było chyba, nie? O, ja ususzył.
Odchwaszczaj, podlej. To jeszcze idzie zrobić chyba.
Podlej.
O, i to drugie też.
Co to jest w ogóle? Marchewka?
Nie wiem. O, czerwone widziałeś?
Stokrotka akurat. I otwarz. Ale to też było takie, Zuzia, ten bambus też był taki.
Ej, ale zbierz plon. Nie zbieraj plonu z takiego czegoś, podlewaj to. O, dobrze, że Merida gra w te szachy, bo tam chyba jej pomaga w karierze, wiesz?
Dobrze. Mhm.
No nie, no znowu ryczy jakieś tam dziechorstwo.
Co ty potrzebujesz, dziecinko? Nie będę tak przybliżać.
Nie przybliżaj, bo umrę.
<laughs> Zmień brudną pieluszkę znowu.
No, Amanda...
A, Manda, gdzie ty idziesz? Ken, proszę cię, ratuj sytuację.
To chodzi, ona zostawia te dzieci. Te dzieci w ogóle mają...
Gdzie jest Ken? A on coś robi, ma rozmawiać? Aż bieg, nie?
Jest ale dobrze, że jak one będą dorosłe, wiesz?
Co?
To jest na światło, na lampę nadusi.
Kliknąłem na lampę, ja... <laughs> Ustaw intensywność koloru dziecka.
<laughs>
Amanda, czy ty się dobrze czujesz? Jesteś w tym pokoju. Czy ty, kochana, nie możesz tutaj zająć się tym swoim cudownym dzieciątkiem?
Ona dziecko... <laughs> Ona jest snobką.
Bo właśnie jak Simowie tak machają, to mówią, hej, nie mogę tego zrobić, tak jakby, nie?
No tak, no ale co nie może?
No właśnie nie do końca rozumiem.
Bo Ken robi i co? I dwóch nie mogą tego robić? No, aha, bo on robi, no ale...
Ale on tego nie robi. Nie, przewinął. Aha, myślałem, że on tak tylko nie, nie, nie.
No właśnie to też nawet... Ona ma tatuaż na plecach? O Jezu, ej!
Minus z dzieckiem. Ej, nie chowaj się jeszcze duszka, tylko...
Nie lubi go.
No właśnie, i dziecko jest nadal nieprzewinięte.
Nie, jasne, jest nieprzewinięta.
Uuu. Zobacz. On tylko robił tak nie, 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 tak.
Tak nie, nie, no, no, no.
Dobra, on ma jakiś tatuaż, a ja naprawdę też nie wiedziałem, że on ma jakiś tatuaż, no niesamowite.
Fajne. Też tak chyba dawałam byle co trochę. Że nawet się nie skupiłam.
Dobra, i teraz proszę, no, zajmij się.
<laughs> Jestem chora.
Uwaga. No nareszcie.
He, tak jakby pogilała ją i od razu czysto.
Aha, wiesz co? Bo on tak właśnie tak zaczepiał to dziecko, tak rozbawiał, nie?
A ona miała...
A to dziecko potrzebowało przewinięcia, więc mówi, no co ty, mnie rozbawiasz, ja tu muszę zmienić pieluchę, nie?
Uuu.
No masz minus w relacji.
<laughs>
Tak to było. Dobrze, czy teraz Amanda, jak już jesteś, stoisz tutaj i masz zamiar się zajmować tym dzieckiem, to zrób tutaj trochę.
Gawosz.
Dobrze.
Swoim głosem gaworzenia.
I teraz co? Ken, co ty byś chciał?
Ej, czemu wszyscy są na czerwonym? W sensie Franklin. Weź na prawy na Franklina.
Nie wiem, jakieś śmieci tu.
Weź prawy. To jest Ken.
Aha. Też <laughs> się pomylam, jak ty.
I pokaż. Jezu!
Bo on tu ma jakiś bałagan. Nie ten, jedy. Co, ja ruszyłem temu, nie?
No, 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 no.
Franklin, to jest twój bałagan.
No ale sprzątaczkę mam. Jest jak mnie to wkurza, że ona nie przychodzi.
A tam, to chwilę. Jest po prostu w tym czasie zajmiemy się kimś innym.
Nie. Ja jestem taka idiotyczna, że nienawidzę, jak sprzątają Simowie.
Głodna? No ej, czy ty jesteś wariatką? Jak <laughs> jesteś głodna, to jedz, a nie grasz w simy chciałem powiedzieć.
Oni...
W szachy. Masz tutaj, aha, tam to już trzeba wywalić.
No, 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 jedz to jedz. O, nie, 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 nie kliknąłeś.
Co? Dobrze. Weź porcję tych ciastek i sprzątnij.
Jezu, ej, ona prawie umiera. Ja w ogóle... Weź usuń jej te szachy, bo ja jej kazałam to robić i chyba... Nie wiem. Tak w ogóle pokaż, ile zdobyła punktów, bo to do pracy się jej przydaje i mi tam to jest ważne. O, ale...
To już jest zaakceptowane, Zuza.
Aha.
Jak ona pójdzie, a pójdzie kiedy?
Ale musi mieć ocenę lepszą, czyli po...
No, dopiero w poniedziałek.
Co? No jutro pójdzie o 12.
Tak?
Czyli do 12 postarajmy się zrobić, żeby, wiesz, nażarła, wysiusiała.
Aha, dobrze. No, ej, to zajmijmy się nią. No.
Będzie awans.
Czemu Arnold tego nie zrobił?
Nie wiem czemu ten, taka muzyczka się zasikał ktoś znowu?
Odzyskaj te części, Arnoldzie.
Albo coś się popsuło? Jezu, znowu ten telewizor.
Jakieś dziwne znaki były, nie?
Takie japońskie.
Ja nie! Widzisz Arnolda?
Ej, on wygląda jak żul. Ej, zaczniemy tak nowego gameplaya? To będzie piękny obrazek.
Dobrze.
<laughs> Dziękuję.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
No, dziękujemy.
Dziękujemy za oglądanie bardzo.
Taki był świąteczny niby. W następnym usuniemy wszystkie w ogóle te ozdoby.
Nie był wcale świąteczny. No oprócz na początku choinki.
Wiem. Merry Christmas, Merry Christmas, in my Christmas. Dobra.
Jest taka piosenka?
Nie, papa.
Pa!